O, już ranek? O kurcze! Hershida, wstawaj, spóźnimy się do pracy.
Już wstałem, czekaj, ubiorę się. A, dobra, już idziemy.
Dobra, chodźmy.
Dobra, idziemy.
Jak tam ci się spało?
No, było wszystko okej, prócz głupiego snu, którym się śnił. A ty?
Hershida?
No.
Ukradli nam auto.
O kurde, co za mędy.
To jest...
Wiesz co, musimy iść na piechotę, nie ma rady, chociaż i tak już jesteśmy spóźnieni.
No. Szef będzie bardzo szczęśliwy.
No naprawdę, pomimo tego, że spóźnili się jego dwaj pracownicy. Ciekawe, jaka będzie wypłata. Dobra, dosyć gadania, biegniemy.
Dużo to się nie stało.
Obniżyli nam tylko pensję.
No, zarabialiśmy tylko 5 zł na godzinę, człowieku.
A teraz zarabiamy tylko 3 złote na godzinę.
Chodźmy już do biura, bo jeszcze nam obniży.
No.
Znowu.
Wiesz co, wysoko mamy te biura.
No troszeczkę, ale to pomysł szefa, co nie?
No, wysadził nas na samą górę.
Tak, bo myśli, że jeszcze otworzymy szyby i skoczymy, co nie?
Ta. O matko.
Jezu, nie chcę...
Dobrze, że już jestem.
Ach, nie chce mi się pracować o tobie.
Prawie.
Ale trzeba.
No. Trzeba, trzeba. Dobra, ja już jestem w biurze, zabieram się do pracy.
No, ja też już idę. No i to był ostatni. Idę po Hersidę. Hershida, jesteś?
Jestem, jestem. Właś.
Dobra, chodź.
Może chodźmy posłuchać już jakąś muzyczkę, bo...
A może poglądamy telewizję?
Czy coś, bo już mamy przerwę.
No dobra, chodźmy.
No.
Co chcesz? TVN24?
No, może być, może jakieś wiadomości czy coś.
TVN! No dobra, TVN24.
Jakieś wiadomości czy coś.
No dobra.
Wyłączę. Nic tu jej nie ma. W ogóle.
No. W ogóle mogłoby się coś ciekawego zdarzyć, jakieś wiadomości czy coś.
No, to jest takie nudne miasto. Nic tu się w ogóle nie dzieje.
No, ale powiem ci, że ładne miasto.
Ładne. Gdzie ty jesteś? Ach. Gdzie ja jestem? O mój Boże.
Monte!
Gdzie jesteś? O mój Boże. O mój Boże, co to było?
O, moja głowa.
Hershida, żyjesz?
Żyję, ale strasznie mnie głowa boli.
Ty też miałeś taką wizję jak ja?
Ta, widziałem mgłę, krzyczałem, wołałem ciebie i
Tak, słyszałem cię.
zginąłem od jakiegoś...
O mój Boże.
O Jezus, co tutaj się stało? Całe miasto jest rozwalone.
No.
Dobra, musimy się stąd wydostać.
O mój Boże. Nie no, to już jest przegięcie.
Ja nie mogę, no niby jak mamy to przejść? Musimy nie dość, że zejść na dół, to jeszcze przeżyć to.
Parkour. Parkour.
Dobra, idź pierwszy.
Dobrze, dobrze, a więc ruszajmy dalej. Ciekawe, kto to mógł zrobić. Jeszcze takie piękne miasto.
No, mi się wydaje, że coś tu się wydarzyło i to miasto zostało odludnione, jak ja to mówię.
Wiesz co? Ja już mam takie dziwne przeczucie, że wiem, co się mogło stać. Nie jestem pewien. Ale to się wyjaśni pewnie później. Na początku musimy się stąd wydostać.
Może. No, ale tego płomienia tutaj jest bardzo dużo.
No.
Mam nadzieję, że my to w ogóle przeżyjemy.
Wiesz? Dobra. No.
Ileż masz serduszek?
1,5. Damy radę przez ten wybuch wielki. Przez tą wizję.
Ja.
Damy radę.
No. Okej, tutaj już widzę, że ciekawe ile pięter jest jeszcze.
No.
O, telewizor.
Wiesz, dzięki szefowi.
Nic nie działa w ogóle. Dobra, walić telewizor, idziemy dalej.
Jezu.
Jakoś nam to idzie.
No.
Staraj się jakoś wolniej spadać, bo...
Dobrze. A tu jest dużo netherracka, zauważyłeś?
No, ej, tutaj jakieś spaczenie zostało. Ale kto to mógł zrobić?
Nie wiem, nie jestem na razie pewny, więc...
Ale że to tak jest tak dziwnie rozwalone. W jednym miejscu netherrack, w drugim miejscu co innego. Nie wiem, może poczekaj.
O, już wiem, którędy.
O, tutaj są schodki jakieś. I tutaj jest takie ładne zejście, że tak ci powiem. Czekaj. O, dobrze. Tutaj. O, tutaj jest jakieś zejście.
Musiałem rozbić, bo...
Wiesz co, musimy... Nie, nie przejdziemy tutaj. Tutaj mam już problem, bo tutaj jest już rozwalone.
To
Może czekaj, może tutaj. O, udało się. Dobra. I teraz gdzie? Teraz jest pytanie gdzie?
pytanie, czy ja przeżyję, czy jak zejdę.
O, czekaj, tu jest jakiś dach. Może by się udało na niego skoczyć.
Ale jak zejdziemy... A, może tak. Tylko nie wiem, czy jak zejdę, to przeżyję tutaj. Pół serduszka.
Oj, będzie problem. Wiesz co? Czekaj. Nie, nie złapię kamienia.
Nie.
Nie wiem, może pójdę po dirta i podsadzę cię tu co.
Nie, czekaj, spróbuję w tym pokoju coś znaleźć. Sprawdzę w tym pokoju, może będzie coś do jedzenia.
No, poszukaj.
Są dwa chlebki.
O, dobra, to nie wiem, ja mam 2,5 serca, a ty masz tylko pół serduszka.
Da ci?
Nie, może zejść z dwa, ja sobie poradzę. I chodź tutaj teraz na ten klocek, żebyś skoczył. O, dobra, i teraz patrz tutaj. I tutaj już praktycznie jesteśmy prawie na zewnątrz. O. Teraz tu nie, tu się zabijemy.
Może tędy.
O.
O, tędy można.
Może na, nie, na ten, nie wiem czy dam radę.
Ile masz?
2 serca.
Czekaj. Dwa serca masz?
Tak.
Dasz radę. Ja ci powiem, ile się ubiera. Całe serduszko.
Dobra, przeżyliśmy.
Jest, wydostaliśmy się.
Hurra. Dobra.
Będzie trzeba tu później wrócić, a teraz musimy iść do miasta.
Naszego miasta.
Mam nadzieję, że jeszcze przeżyło,
Ja też mam nadzieję, chociażby te rzeczy z domu zabrać i wyruszyć w
No, chociaż coś.
O nie, nie, proszę, nie! Nasze miasto, kto to mógł zrobić?
A nasz dom?
O właśnie, szybko, idziemy do niego.
No, chodźmy. Uważaj. Ja się wolę w tych gruzach nie zabić, tylko idziemy.
Ja idę tam przez te gruzy. Dobrze, że znalazłem te, jak to, świnki, co nie? A teraz pełne HP.
No. Ja mam na razie 2 HP, może znajdziemy coś w domach.
No.
Nie wiem, ja bym później przeszukał parę domów, może jakieś rzeczy, wiesz, potrzebne na podróż.
No.
Bo nie możemy przecież mieszkać w takim mieście i po prostu trzeba...
Na początku trzeba się dowiedzieć, co tu się stało. I w ogóle, czy nasz...
No.
O mój Boże.
O lo...
Wszystko, wszystko. Nawet żadnego człowieka nawet nie ma.
Wszystko. No.
Ej, patrz, trochę zostało...
Sterta
Trochę zostało naszej drogi.
naszego byłego mostu. Chociaż nie wiem, teraz mam nadzieję, że to przeskoczymy.
Chyba drogi. Dobra. Damy radę.
Skacz pierwszy. Nareszcie udało nam się to przeskoczyć.
Dobra, chodźmy zobaczyć.
Całe wejście jest zalane, musimy znaleźć inną drogę.
O mój Boże. Co to jest?
Co to jest?
Co to?
Co to kurwa jest? Nie wiem, może znajdziemy coś o tym.
Może zrób zdjęcie.
Wiesz co? Zaraz zrobię. Dobra. Nie obraź się, jak będzie za pochodnią.
No spoko, właśnie żeby było.
Dobra, mam zdjęcie. Możemy iść dalej.
Dobra, chodź zobaczyć tutaj.
Tutaj nie ma mowy, żebyśmy przeszli.
O ja... O mój Boże. Ty, może ja tam sam pójdę.
Jezus. Wiesz co, no dobra, ja tu poczekam, poszukam czegoś. Może znajdę jakieś skrzynki czy coś.
Dobra. Ja też coś sprawdzę. O, wszystko zniszczone. Ale udało mi się dostać, ale dostałem się do salonu.
Wiesz co, ja widzę, że... Dobra, wiem, że ta lawa jest dookoła naszego domku. Próbuję znaleźć jakieś... Będzie trzeba coś zrobić, przyszykować się do drogi, no.
No.
Musimy gdzieś wyruszyć.
Ale dziwne, że żadnego człowieka nie ma.
No, nikt chyba tego wybuchu nie przeżył. W ogóle co to było?
No nie wiem, ja miałem jakąś dziwną wizję.
Wizja i coś się stało. To jest naprawdę dziwne.
Ej, wiesz co, może coś za tymi drzwiami może być coś. Sprawdzę.
Dobra.
Dziwne, ja pamiętam, że te drzwi miały przełącznik.
Nie wiem, może gdzieś tam jest ukryty. Albo go specjalnie ta osoba zabrała, która to zrobiła.
Może.
Wiesz co?
Nie, nie będę tam niszczył. Dobra, wracać? Nic tu nie ma.
No możemy wracać, tylko gdzie mamy iść teraz? Przeszukać domy?
Tak, lepiej przeszukać. Zrobiłeś zdjęcie?
Tak.
Ciekawe, co to jest.
Też nie wiem. Ale nie mamy żadnej książki, ani czegokolwiek, żeby o czymś przeczytać.
Tak.
Nie, może jak będziemy podróżować, spytamy się kogoś, kto to zrobił.
To wiesz co, może weźmy trochę dirta i zróbmy tu ścieżkę, bo boję się już skakać.
Ja też. O, czekaj, tutaj jest.
Przez ten dziwny, nie wiem, co to w ogóle jest, boję się ogólnie wszystkiego. Jakoś tak się źle czuję.
Dobra, mam 4 dirta.
Sorry. Ja mam dwa.
Możemy sobie zbudować ścieżkę. No to czekaj, to... Oj, tu będzie trzeba skoczyć. Dobra, skoczyłem. No dobra, no to które domy?
Dobra, chodźmy. Dobra. Każdy jaki jest, i tak każdy jest rozwalony.
Dobra, zobaczę ten. Nie, chociaż tutaj nic nie zostało, tylko trochę cegły. Już sobie...
Chociaż wiesz, kilo, coś, obojętnie, żeby...
Wiesz co? Ja myślę, że wezmę z płotków trochę.
Ja wezmę trochę pochodni. Przydadzą się w nocy.
Wszystko nam się przy... Wezmę dynię.
Po co?
Taką, wiesz, dla oświetlenia też może. Wezmę
Nie, nie bierz, nie śmieć sobie ekwipunku.
wełnę może wezmę, na łóżko się przyda.
Ono. Przecież wezmę łóżko z domu.
A no to wiesz, to... Dobra, to weź te łóżka z domu, to ja już...
Tylko wezmę jednego dirta, żeby dokończyć ten most.
Ale może się później przyda wełna.
Dobra. Ech, jeszcze jeden dirt.
Wiesz co? Wezmę jedną książkę z półkę z książką. Boże. <sighs>
Niestety, pamiętasz, że półek nie można brać?
A no ta. Boże.
Matko, takie miasto.
Było. Słyszałem jakąś eksplozję.
Naprawdę?
No.
To jeszcze obczaić. Łóżek tu nie ma.
Czekaj, jeszcze zobaczę.